Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Słuchanie i przestrzeganie. Moglibyśmy powiedzieć słuchanie słowa i posłuszeństwo słowu. Obie postawy wydają się być dziś w wyjątkowym deficycie, zwłaszcza w kulturze, ale zdarza się, że i w przestrzeni wiary. Na słuchanie bowiem trzeba poświęcić tak cenny czas, żeby dobrze zrozumieć, wsłuchać się w to, co tak naprawdę chce nam powiedzieć drugi. Z posłuszeństwem bywa chyba jeszcze gorzej. Tyle mówimy o naszych świadomych, autonomicznych wyborach, do których mamy święte prawo. Nikt nie będzie nam mówił, co mamy robić, jak żyć. A jednak Jezusowa recepta na szczęście jest bardzo prosta. Słuchaj słowa i nie bój się za nim pójść.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.